Co polscy przedsiębiorcy powinni w tym temacie wiedzieć? Domyślam się, że pojemność tego pytania jest dość szeroka i głęboka, ale to ci daje swobodę, że możesz zacząć w dowolnym miejscu, gdzie ci się podoba.
Z mojej perspektywy dzisiaj osoby, które prowadzą biznesy, powinny troszkę zmienić podejście do danych, do zagrożeń, ponieważ dużo firm, co nawet statystyki podają, jeżeli 35% firm, małych, średnich, nie robi backupu, czyli kopii zapasowych swoich danych, 35% nie robi tego.
To ty masz pewność, że jeszcze długo będziecie mieć pracę.
No tak, ale chyba chodzi o to, żeby te biznesy szły dalej, nie?
Mhm. Absolutnie.
Żeby ci ludzie zabezpieczyli te swoje dane. Ale z drugiej strony, nawet jeżeli firmy robią tą kopię zapasową, nie? To teraz zastanów się, ile firm testuje tą kopię zapasową. Czyli masz sytuację taką, w której robisz kopię zapasową cyklicznie, nie? Odkładasz je gdzieś tam na jakimś zewnętrznym dysku, jest zabezpieczona w sejfie i nagle zdarza się awaria albo zdarza się atak, który szyfruje ci te dane podstawowe i ty mówisz, ok, mam backup, mam kopię. Bierzesz ten backup i okazuje się, że on jest niefunkcjonalny.
Dlaczego? Jaki jest najczęstszy powód?
Miałeś ułudę, że robisz backup. On po prostu jest nie do odtworzenia. To są takie przypadki, które dotykają dzisiaj firmy.